Chcesz dowiedzieć się, jak łatwo zabezpieczyć swoją przyszłość? Oglądaj ten filmik. Założę się, że oglądałeś film Forrest Gump. Pewnie kojarzysz też jedno ze zdań wypowiadanych przez głównego bohatera. Życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiadomo, co się z niego wyciągnie. Jest to święta prawda. Nigdy nie jesteśmy pewni tego, co się wydarzy w naszej przyszłości. Jednego dnia możemy wygrać na loterii, znaleźć 10 tysięcy złotych na ulicy. Możemy dostać spadek od cioci z Ameryki, no ale może też się zdarzyć, że dostaniemy mandat, będziemy mieć stłuczkę, czy popsuje nam się telewizor, czy pralka. Takie nieprzewidziane sytuacje też mają prawo zdarzyć się w naszym życiu. I niestety takie nieprzewidziane sytuacje wymagają od nas nagłego sięgnięcia do portfela. A co jeżeli w tym portfelu jest pusto? Najlepiej więc zatem zabezpieczyć się na wypadek takich nieprzewidzianych sytuacji i odłożyć sobie pieniądze na tak zwany fundusz awaryjny. Jest to suma pieniędzy, która może nam posłużyć właśnie jako pomoc w takich nagłych, nieprzewidzianych sytuacjach. Odłóżmy więc sobie zatem 1, 2, 3 tysiące złotych gdzieś na jakimś koncie oszczędnościowym, czy niech te pieniądze leżą w szufladzie, w kopercie i trzymajmy je na wypadek wystąpienia takich właśnie kryzysowych sytuacji, które będą wymagały od nas szybkiego sięgnięcia do portfela. Zabezpieczy nas to przed koniecznością posięgania, nie wiem, po jakieś łatwe pożyczki, czy szukania wśród znajomych, pożyczania nie wiadomo kogo, na nie wiadomo jaki procent. Nie jest to trudne, nie jest to skomplikowane. Złóżmy sobie zlecenie stałe, które będzie nam przelewało na część naszej wypłaty, na jakieś konto oszczędnościowe. Ustalmy sobie kwotę 50, 100, 200 zł i co miesiąc odkładajmy, aż nie uzbieramy właśnie około 2-3 tysięcy złotych, po które będziemy mogli sięgnąć właśnie w sytuacji jakiejś podbramkowej, kiedy zepsuje nam się pralka, kiedy zepsuje nam się nagle samochód, który jest nam potrzebny do pracy, kiedy zepsuje nam się laptop, na którym właśnie pracujemy i potrzebny jest nam do zarabiania pieniędzy. Nie kombinujmy więc, tylko odłóżmy tą sumę pieniędzy jak najszybciej i zabezpieczmy swoją przyszłość. A jeżeli chcesz poznać jakieś inne porady dotyczące finansów osobistych, zajrzyj tutaj do opisu pod filmem. Znajdziesz tam link do mojego bloga, gdzie opisuję inne również fajne, sprawdzone rzeczy właśnie z dziedziny finansów osobistych. A jeśli tak, podobał Ci się ten filmik, to poluj na kolejne i do zobaczenia następnym razem. Hej!